Po długim okresie oczekiwania na mój warsztat trafił wzmacniacz, a tak konkretnie końcówka mocy firmy Luxman model M6000. Jest to największa końcówka z 70. lat firmy Luxman. Moc 2 razy 300 W, waga ponad 50 kg. Ten konkretny egzemplarz jest serią limitowaną wykonaną na 20-lecie firmy. Jest to wersja na 220 V, przy czym większość tych urządzeń można spotkać na świecie na 100 lub na 110 V. Sprzęt pełnosprawny oczywiście wymaga renowacji po wielu, wielu latach użytkowania. Na tym konkretnym egzemplarzu grałem na tegorocznym Audio Video Show w hotelu Sobieskim. Przyznam, zrobił robotę. Nie dało się go nawet zagrzać przy dość głośnym słuchaniu. Podziw wzbudzał oczywiście również gości, którzy odwiedzili moje stoisko. Coś pięknego, coś bardzo rzadko spotykanego. W połączeniu z przedwzmacniaczem Accuphase C240 było to nie do opisania, jeżeli chodzi o wrażenia dźwiękowe. Oprócz tego wzmacniacza również mieliśmy na prezentacji model Sansui B2301, który oczywiście też nie grzeszył małą mocą, bo moc praktycznie równorzędna 2 razy 300 W jednego i drugiego. Natomiast zdecydowanie jeżeli chodzi o selektywność, przestrzeń i szybkość, powiem szczerze, ten model M6000 sprawdził się troszeczkę lepiej od B2301 końcówki mocy. Teraz do tej prezentacji użyłem tutaj przedwzmacniacza, który też już jest po renowacji, Sansui CA 2000. Bardzo malutkie kondensatory mocy, identyczne stosowane są w ostatniej serii produkcyjnej Luxmanów model L100. Średnica 95, wysokość 105. Transformatory te, sądzę, mają około 1,5 do 2, może nawet kilowatów mocy. Bardzo dobrze wykonane, mocno skręcone. Nie są to, tak jak standardowo, takie miseczki z wytłoczki metalowej, tylko odlewane aluminiowe elementy. Cała rama wzmacniacza jest wykonana z kątowników spawanych. Nie jest to rama jakby z produkcji wielkoseryjnej. Są to jednostkowe ilości robione tych wzmacniaczy.
Wzmacniacz bardzo, bardzo przyjazny dla serwisu. Całość wykonana jako poszczególne moduły. Wszystko się bardzo ładnie rozkłada. Końcówki mocy wychodzą jako całe bloki. Trzeba odkręcić tylko kilka dużych nakrętek. Tutaj moduły zasilacza, moduły zasilaczy, sterowniki tranzystorów końcowych mocy. Wzmacniacz posiada ze względu na swoją wagę z tyłu nóżki w postaci kółeczek, po to, żeby go tylko lekko z przodu <laughs> unieść i można było spokojnie przesunąć. Ciekawostką jest to, że w tym urządzeniu jest około 30 bezpieczników. Każdy, ale kompletnie każdy obwód ma swoje zabezpieczenie. To są bezpieczniki od spodu do zasilania. Później, jak Wam już pokażę, na płytkach końcówek mocy zamontowane są 24 tranzystory w obudowie TO3. Każdy z tych tranzystorów ma oddzielne zabezpieczenie w postaci bezpiecznika. Konstrukcja rodem z wojska. Pancerna. Tak wygląda M6000 po rozłożeniu na kawałki. Może jeszcze nie do końca na kawałki, ale prawie. I tutaj są skromne, maleńkie końcóweczki mocy. I to, co Wam mówiłem. 12 tranzystorów na jeden kanał w obudowie TO3. Każdy z tranzystorów ma swój bezpiecznik na zasilaniu. Czyli tu mamy na jednej końcówce 12, 12, 24 bezpieczniki plus jeszcze kilkanaście od spodu. Ponad chyba 30 bezpieczników jest w tym urządzeniu. Została tutaj najcięższa część oczywiście tego wzmacniacza z transformatorami i rama. Teraz mogę przystąpić do naprawy elektroniki. Tak wygląda blok mocy od M6000. W sumie zamocowane na tym radiatorze odlewanym całość, czyli jedna końcówka mocy waży 5,5 kg. Kawał Maszyny. Teraz tak, każdy z tych tranzystorów, to już wymontowałem. Każdy jest przeze mnie wymontowany. Następnie oczyszczony z starej pasty termoprzewodzącej. Ciężko to nazwać pastą, ponieważ chyba wtedy nie było tego typu produktów. Wygląda mi to na jakiś smar naturalny, że tak powiem organiczny, czy jakby to określić, nie wiem. Każdy tranzystor trzeba wyjąć. Oczyszczę podkładkę mikową z tego, co tutaj było. Tak aby oczywiście podkładka przetrwała, nie uległa żadnemu uszkodzeniu. Jeżeli taka sytuacja będzie miała miejsce, że mi coś tutaj się zepsuje, wtedy zastosuję nową sztukę. Całość później trzeba posmarować nową pastą termoprzewodzącą. I wiadomo, ponownie zamontować do radiatorka. No, odwrotnie. W ten sposób wykonuję wszystkie wymiany elementu, czy tamtego smaru tranzystora. Teraz to ładnie trzeba wytrzeć, żeby te nadmiar pasty nie wyłaził na zewnątrz. Też z tej przyczyny, że raz, że to brzydko wygląda, dwa, jeżeli jest to tłuste, to powoduje to przyklejanie się wszystkiego. Brudu przede wszystkim, kurzu. A niech to też ładnie wygląda. Tutaj napotkałem nowy problem. Jest płytka zasilacza i podczas czyszczenia rozleciały mi się potencjometry obrotowe, regulowane. Potencjometry są takiej klasy, że jeszcze w życiu nawet takich nie widziałem. Wygląda on mniej więcej tak.
Natomiast są to potencjometry niewęglowe, tylko są to potencjometry drutowe. Jest to drucik o średnicy około 1,5 mm miedziany, emaliowany, na którego jest nawinięty zwój przewodu oporowego. I podczas czyszczenia pokryweczka, która zakrywa ten potencjometr w ten sposób, tutaj niestety mi spadła i zarazem wyleciał od niego suwak. Teraz trzeba to odpowiednio skleić. Przyczyną jest zestarzenie się materiału tego plastikowego, który pękł. Niestety. Teraz muszę ten potencjometr skleić, ponieważ już tej klasy potencjometru drutowego, na przykład, nie wiem, o mocy 1 W, czy tam nawet więcej, nigdzie nie jestem w stanie kupić. Muszę przywrócić do oryginału ten, który tutaj był. Kwestia kondensatorów jeszcze. Tu już akurat są kondensatory, które wymieniłem, ten rząd, na Rubikony, a te duże musiałem pozamawiać. Będę na nie czekał parę dni, ponieważ możliwe, że nawet jeszcze trzymają pojemność, nie testowałem, jednak starzenie się elementów i spowodowało to, że guma, która jest tutaj w tym kondensatorze elektrolitycznym, sparciała, a przede wszystkim też jego gazowanie wewnętrzne spowodowało wybrzuszenie się tej gumy, czyli ogólnie kondensator spuchł i też należy je wymienić. Dokładna taka sama sytuacja dotyczy kondensatorów tutaj firmy Rifa papierowych, małych. Tutaj znajdują się takie kondensatorki, które też już zestarzały się i popękała w nich obudowa. Też już są zamówione, będą do wymiany. Rozmontowałem panel przedni, dlatego że tą ramkę muszę teraz wyczyścić i polakierować, ponieważ nie jest w najlepszym stanie. Całość była skręcona na śruby. Tu są śruby, które są zgrzane do aluminium. Również są wykonane z aluminium. Jeżeli chodzi o konstrukcję ramki przedniej, to nie jest wykonana jak w niektórych modelach z odlewu, tylko wykonana jest z profilu aluminiowego, który został pospawany.
Tutaj nawet widać, że się trochę korozji wdało od chemii, która była użyta do spawania. Jakiegoś prawdopodobnie topnika. Tą ramkę trzeba będzie całą wyszlifować, oczyścić i polakierować. W porównaniu na przykład z ramką do modelu L100 albo C1000 albo M2000 lub M4000, ramki te wykonane są z odlewu ciśnieniowego, z aluminium. Tylko tutaj była produkcja wielkoseryjna. W przypadku M6000 prawdopodobnie nie zrobili tego z odlewu aluminiowego ze względu na bardzo wysokie koszty wykonania formy przy ilości niewielkoseryjnej. Wielkość oczywiście troszeczkę inna. Drobna różnica. Można to położyć na tym panelu przednim i zobaczyć. Jeżeli chodzi o pleksi do wskaźników, to zobaczcie, jaki to jest materiał gruby. Około 15 mm grubości ma sama szybka. Też trzeba będzie ją ładnie wypolerować i odświeżyć. Tak wygląda wzmacniacz bez panela przedniego. I został troszeczkę rozmontowany. Wszystko, co się dało łatwo wyjąć, zostało wyjęte. Teraz tak. Zapewne będzie do wymiany przekaźnik. Jest to przekaźnik sterujący oświetleniem. Tutaj jest płytka wyjść głośnikowych. Tam jeszcze w samym dole znajdują się przekaźniki do głośników. To, co będę musiał wykonać w tym urządzeniu, to zmienić gniazda głośnikowe na dobrej klasy, zmienić gniazda sygnałowe cinch, zamontować wysokiej klasy gniazdo sieciowe IEC. Oczywiście wszystko wyczyścić, wymyć. I żeby teraz się do tych wszystkich elementów dostać, muszę rozmontować ten wzmacniacz praktycznie na drobne kawałeczki. Teraz jest troszeczkę łatwiejszy do obróbki, mniejszy zdecydowanie i parę kilogramów lżejszy. Zacznę od zdjęcia tutaj tego szyldu, który osłania gigantyczne wskaźniki wychyłowe. Chociaż w Onkyo w niektórych końcówkach mocy są jeszcze większe te wskaźniki. Przynajmniej tak mi się wydawało, jak te Onkyo naprawiłem, na przykład ten 5060 czy 5090. Pewnie tak jak w modelu M4000 cały zespół wskaźników wyjdzie w całości. Zaraz już M4000 robiłem, M2000 również.
Niestety to już było wszystko rozkręcane, ponieważ niektóre śrubki są dosyć mocno rozkalibrowane. I jest zespół wskaźników. Złączka do żarówek i wskaźniki. Gotowe. Dosyć duży obwód magnetyczny, żeby były szybkie. Kawałek dobrej konstrukcji. Schematy do tego egzemplarza są dostępne w sieci, dokumentacje serwisowe, także raczej nie ma problemu z naprawą. Ten konkretny egzemplarz był już serwisowany w autoryzowanym serwisie Luxmana, ponieważ z tyłu znajduje się na jednym z radiatorów naklejka z serwisu. Czyli tak duży panel zrobiono po to, żeby sterować diodami. Dzisiaj się to robi zasadniczo na jednym układzie scalonym. Kiedyś technologia była troszkę inna. Teraz dobiorę się do potencjometrów, które tutaj widzicie. Natomiast patrząc po zatłuszczeniu tego kawałka metalu, sądzę, że już to było wcześniej przez kogoś wypryskane jakimś środkiem chemicznym. Źle nie wygląda. Potencjometry firmy Noble. Jest to drabinka na podkładzie ceramicznym. Identyczna konstrukcja jak jest zastosowana w Luxmanie L100, C1000 i na przykład Accuphase C240 chyba też ma taki potencjometr do balansu lub Accuphase, nie pamiętam dokładnie, chyba E300, nie, C240 ma taki potencjometr na podkładzie ceramicznym. Najwyższa półka jakościowa.
Tu jest przekaźnik, chyba do mutingu. Z reguły te przekaźniki Matsushity dostaje się do nich powietrze, nie są hermetyczne i śniedzieją styki, przez co później jest bardzo złe przewodzenie sygnału. Mam takie przekaźniki nowe, więc on zostanie wymieniony. Widzę tutaj już kondensatory papierowe firmy Rifa, które też już są popękane. Należy je powymieniać na nowe. Napotkałem tu takie pierwszy raz dziwne rozwiązanie. To jest włącznik sieciowy power. Następnie jest elektromagnes i w momencie, kiedy ten elektromagnes naciska, załącza się, popycha zębatkę, która się tutaj obraca, a na końcu tej zębatki zamontowany jest przełącznik na osi tej zębatki, obrotowy. O, zobaczcie. Każde naciśnięcie elektromagnesu powoduje jakiś określony skok tego przełącznika. To jest jakiś system włączenia lub <coughs> przepraszam, zabezpieczenia wzmacniacza elektromechaniczny. Jeszcze takiego rozwiązania nigdy nie widziałem. Ale może też nie było kiedyś innej technologii. Biorąc pod uwagę, że jednak w tym wzmacniaczu są bardzo duże prądy. Wzmacniacz ma dwa transformatory o mocy 1 kW, czyli razem 2 kW. Ze względu na to, że troszkę będzie ten wzmacniacz zmodyfikowany, czyli przewód sieciowy zostanie ten oryginalny stąd usunięty, zamontowane gniazdo japońskiej firmy Oyaida, platynowe, z jakimś tam złączem platynowym, czy platynowanym. Muszę usunąć przewód sieciowy, ten oczywiście. Tutaj wymienić przekaźniki. Następnie widzę również, że tutaj jest jeszcze sporo tych kondensatorów papierowych Rify i te kondensatory niestety również są popękane. Później Wam ewentualnie pokażę, jak wygląda taki kondensator. Jeżeli taki kondensator na przykład zdarza się, że zostanie przebity, że dostanie przebicia, a jest połączony przy włączniku sieciowym, pomimo wyłączonego urządzenia, czyli wyłączonego włącznika sieciowego, on <coughs> przepuszcza zasilanie i przy czym od razu się dymi, a niektóre z nich są po prostu rozerwane i zostaje tylko połowę z tego kondensatora, więc takie rzeczy to trzeba oczywiście standardowo powymieniać, a jest tego tu troszeczkę. Na płytce preampu widziałem 4, tu jest raz, dwa, trzy, 4, jeszcze gdzieś indziej tu na froncie były to w sumie jeszcze 6, 10 takich kondensatorów do wymiany i to jest bezwarunkowe, co trzeba koniecznie zrobić w takim urządzeniu. Nawet jeżeli są takie kondensatory stosowane czy w Rotelach, czy w Marantzach, no dość popularne w wielu urządzeniach, je zawsze wymieniam. Nie są to jakieś duże pieniądze, a warto taką operację zrobić.
Muszę teraz wszystko zapamiętać, która śrubka była do czego, bo są różne długości wkrętów, różne podkładki stosowane. No i tu są następne kondensatorki rify, które są już rozszczelnione i mają popękane obudowy. Przewodzik sieciowy. Oczywiście jest tu przewód bez uziemienia, który bezwarunkowo będzie wymieniony na przewód z uziemieniem. Teraz zrobię brutalne cięcie. Najpierw trzeba coś zepsuć, żeby później naprawić. O. Wkręty na wszelki wypadek zamontuję, żeby ich nie później nie pomylić z innymi, nie pogubić.